Taki film Pełna historia Shreka, bo już była historia Shreka, to będzie pełna historia Shreka. Co, co mogę powiedzieć o tym więcej? Film będzie w połowie, tak jak teraz macie, że jest tak, jakby pionowo, a druga połowa będzie poziomo. Rozumiecie? Dobrze. Ten film będzie podzielony na dużo warstw. Trochę taki Iceman, który przed chwil, który niedawno zrobiła. Zrobiła jedna osoba na YouTubie i się tym zainspirowałem. Zrobiłem kilka swoich rzeczy, kilka swoich warstw. Tych warstw będzie trochę więcej, myślę, bo ja to trochę na więcej rzeczy rozłożę. Więc co? Możemy przejść do materiału. Dobrze, przejdźmy do materiału. Pierwsza warstwa, warstwa, przepraszam za chwilowy brak obrazu. Tak, to będzie w takiej formie cały ten, ta, ta kategoria, no bo po prostu nie ma nic w niej jakiegoś. W tych innych kategoriach będę pokazywał różne rzeczy związane z tą, z takimi, że na przykład z tym. Pierwsza kategoria, adaptacja. Filmowe, czy filmowe, krótkometrażówki, gry i inne specjale. Tak, więc zaczynamy tak naprawdę pierwszą warstwą adaptacjami. Pierwszą adaptacją było oczywiście to Shrek jeden. W sumie to jest takie skrócenie starej historii, który się bardzo spodobał widzom w dwa tysiące pierwszym roku i został dosyć dobrze przyjęty. Ogólnie mi się strasznie podobał. dwa tysiące pierwszy dalej dostaliśmy karaoke Shreka. Tak, takie krótkometrażówka trzy dwie minuty, w której tam tańczą Shrek na bagnie. I dwa tysiące pierwszy jeszcze gierka Shrek jeden na podstawie filmu. Ta gierka dostała strasznie okropne opinie, nikt o niej nie pamięta, nawet, nawet może zrobię o tym osobny materiał, że zapomniana gra o Shreku. Mm, teraz mamy dwa tysiące czwarty. dwa tysiące czwartego jak już przechodzimy, no to będzie tam na pewno yy, film Shrek dwa. Gra Shrek dwa, która została dobre dosyć opinie, lecz nie są to są, nie są to jakieś najlepsze opinie. Po prostu. Dostaliśmy też do tego grę Super Slam, Shrek Super Slam, w której taka bijatyka, coś takiego jak, jak Mortal Kombat. Coś takiego. Więc tyle powiem, tylko że dla dzieci z bohaterami ze Shreka. Eee, co jeszcze na pewno? Już przechodzimy na... A, jeszcze w dwa tysiące czwartym jest krótkometrażówka Idol za siedmiu gór ogrodów, którą na przykład możemy dostać do D V D. Tam tu też dostajemy jako dodatek do D V D i Blu-ray.
Jeszcze chciałbym o tym na pewno powiedzieć. To przechodzimy do roku dwa tysiące siódmego. Oczywiście dwa tysiące siódmy, czyli że kolejny film ze Shreka, tym razem Shrek. Shrek trzeci, właśnie pokazałem zdjęciu mojego egzemplarza D V D Shrek trzeci. Do tego dostajemy w dwa tysiące siódmym taką krótkometrażówkę świąteczną. Shrek, mm, pada, się pada Shrek. No i to w dwa tysiące siódmym jeszcze dostajemy Shrek, grę Shrek trzeci, którą niedawno kupiłem, mam ją i będę mógł w nią zagrać na P S, na P C. Dobrze, więc przechodzimy do roku, nie, nie dwa tysiące dziesiątego, podejrzewam, myśleliście, że to będzie Shrek Forever, który właśnie też pokazałem. Nie, przechodzimy do roku dwa tysiące dziewiątego, w którym zobaczymy, w którym nie zobaczymy, tylko w którym powiem Wam o innych krótkometrażówkach. dwa tysiące dziewiąty zostajemy krótkometrażówki kilka, ze takie halloweenowe można je obejrzeć na Netflixie. A propos Halloween, za niedługo się zbliżał, bo dzisiaj mamy szesnastego października, tuż po wyborach. W dwa tysiące dziesiątym to oczywiście wspomniany Shrek Forever powstał, no i jeszcze jedna krótkometrażówka Shrek ma wielkie oczy, no i gra Shrek Forever. I tak na serio tutaj kończymy Shrekowe uniwersum. E, przechodzimy do dwa tysiące jedenastego, w którym mamy Kota w butach na D V D, którego mogę właśnie wam pokazać mój egzemplarz. To mój kocie w butach. E, to dwa tysiące jedenasty, tak. Więc dwa tysiące dwunasty przechodzimy, krótkometrażówka Kota w butach. No i przechodzimy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czy dwudzie-, czy końcówki dwa tysiące dwudziestego drugiego w O ostatnim życzeniu, którego zrobiłem zdjęcie tylko płyty, nie zrobiłem tego takiego, przepraszam. Ale tak, to jest to dobry film, który został strasznie dobry i byłem nim w kinie. Jest przepiękny, super. Zrobimy za niedługo, pod koniec roku, taką tabelę najlepszych animacji dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to na pewno dojdzie, na pewno będzie w, ty, w tej tier liście mojej, którą tworzę. Którą stworzę. Dobrze, przechodzimy do warstwy drugiej, trochę mniej już znanej. Skąd wziął się Shrek, która będzie dosyć krótka, nie będzie sześć minut, będzie dosyć strasznie krótka. Oto oryginalna książka Stevena, e, Williama Steig, nie wiem jak się to czyta, pod nazwą Shrek. Powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, siedemnastego października. Dzisiaj mamy szesnasty, kiedy to nagrywam, no to jutro będzie miał to swoją rocznicę trzydziestą trzecią bodajże, tak, trzydziestą trzecią rocznicę. O tym nie ma co za bardzo mówić, można kupić taką książkę na Empiku w angielskiej wersji za pięćdziesiąt złotych. Mm, no i to na serio to tyle, co można powiedzieć o starej wersji Shreka. W sumie nie o starej, tylko o tej takiej wersji Shreka książkowej jeszcze, lecz jeszcze może tą adaptację, właściwie może tą warstwę znamy stara, stary Shrek, to mogę wam jeszcze pokazać zdjęcie, które wyszło no dosyć niedawno, jak miała wyglądać pierwszy, jak miała wyglądać pierwsza część. Chciałam powiedzieć do książki. Tą kategorią z książką e, nie wiedziałem o jednej rzeczy z tej kategorii książki, bo wiedziałem, że takie coś istniało. Trochę rzeczy z niej wziąłem e, z Icebanka, który niedawno trafił na YouTube'a i ja nawet go wstawię, wstawię, bo dałem trochę inspiracji z tego, lecz dodałem też trochę swoich rzeczy. Stary Shrek. Właśnie o tym mowa. Tu może będzie całe zdjęcie. Tak, tak miał wyglądać kiedyś Shrek. Można najlepiej pokazać. Może czekajcie, pokażę na takim lepszym zdjęciu. Tak właśnie miał wyglądać stary Shrek, bo to jest z dziewięćdziesiątego szóstego roku i powiem, że nie wygląda to zbyt zachęcająco, a tym bardziej, że dobrze, że to nie wyszło jednak. I to możemy zamówić warstwę drugą, która była strasznie krótka. Otwieramy warstwę trzecią. Zobaczcie, i to warstwa trzecia. Tak sobie popatrzcie, przeczytajcie, jeśli ktoś jest wolny, no to może sobie to zastopować. I my już przechodzimy do tej warstwy trzeciej, bo nie ma co czekać. Complete Collection to na przykład taki The Ultimate Collection, czyli że na przykład sześć filmów, czy Shrek jeden, Shrek dwa, Shrek trzy, Shrek Forever, Kot w butach, no i, ko, no i nie Kot w butach ostatnie życzenie, tylko Shrek Musical, który, o którym zapomniałem powiedzieć w adaptacjach. dziesięć shortsów, które to już nie pamiętam jakie to są, no i pięć T V epizody, czy chodziło o przygody kota w butach, pięć odcinków, lecz to nie jest taka jedna The Ultimate Collection, czy tam cała historia. Na przykład mamy tutaj z no też cztery Movie Collection, cała historia już Shreka niby. Tamta była lepsza, bo ta jest tylko cztery. To mamy Shrek jeden, Shrek dwa, Shrek trzeci, Shrek czwarty. No i na tym możemy zakończyć kolejną. Mamy The Wolf Collection, czy tam cała historia, tak jak tutaj mamy. O. No tutaj są Shrek jeden, Shrek dwa, Shrek trzeci, no i Shrek Forever, czy tam czwórka.
No i tutaj mamy jeszcze Shrek trzy D, którym nie wiem, czy to jest kot w butach. No jest tak, na pewno Shrek jeden, Shrek dwa, Shrek trzy, Shrek Forever, no i chyba kot w butach, pięć filmów trzy D. I mam nadzieję, że powstanie jeszcze taki, jakikolwiek taka płyta, na przykład o taka, tylko żeby dodali do niego kota w butach, takiego, e, tego najnowszego kota w butach. Więc przechodzimy do następnej części tego fi-, tej warstwy. Shrek Pizza. Otworzona w dwa tysiące dwudziestym, teraz już zamknięta pizza Shreka. No w niej sprzedawali po prostu jakąś pizzę ze Shrekiem, no i tyle. No i coś, no powiem, została zamknięta, nie wiem, tak, nie wiem, ale pewnie z wykorzystania postaci. Znaczy, pewnie nie mieli do nich praw. Dobra, przechodzimy do następnej, to było strasznie szybkie. Oto piękny Shrek T V, unikat, którego mało kto posiadał. Taki telewizor można było kiedyś kupić. No, mało kto na serio go posiada, tylko naprawdę za ba-, najbardziej, najwięksi fani Shreka mają go, posiadają ten telewizor. To na serio już jest ciężko go kupić na eBayu, ciężko go kupić gdzieś. Ale są to tak ciężkie już sprawy do znalezienia, że nie wiem. Nawet kiedy się to znajduje, no to to kosztuje krocie lub no tak myślę, że strasznie dużo pieniędzy. Co jest mowa o zabawkach ze Shreka. A, McDonald's to jest, nie, mu-, nie mówię teraz na temat tej afery, co była właśnie ze szklankami, to będzie później. Jeszcze powiem coś o burgerze Shreka w Maku, lecz to będzie potem, no po prostu potem. Shrek pojawił się w dwa tysiące dziesiątym w McDonaldzie z takimi figurkami, no i tutaj jeszcze w dwa tysiące siódmym z premiery Shreka trzeciego. W McDonaldzie jeszcze pokażę burgery, jakieś tam dodatki, które były, szklanki, wszystko to pokażę spokojnie, to będzie w następnej warstwie. Produkcji tak strasznie mało wiemy, że gdyby coś można było mówić, to Shrek pięć to strasznie mało wie. Nic nie wiemy tego na serio. Wiemy tylko tyle, że został to film potwierdzony w kwietniu i nic więcej nie ma. Nie mówi nikt o żadnym zwiastunie, nic więcej jakby informacji, moja spekulacja, data, moja data, moja data zwiastun, po, tak ja podejrzewam, jest w innym materiale pod nazwą e, Shrek pięć, co wiemy. Spin-off. Eddie Murphy potwierdził Się potwierdził, tylko dał jeszcze mniej, jeszcze wiem w sumie, jeszcze mniej wiemy o tym filmie niż o Shreku pięć. Nie potwierdził, tylko dał taką, taką, nie wiem, taką malusieńką jakąś szansę, że to powstanie. Ten Donkey spin-off movie, czy tam spin-off Oswald, to nie będzie też, nie wiem, czy to może być fajne, raczej tak, bo to mogłoby odwrócić. Ja myślę, że premiera po Shreku piątce, gdyby miała nastać takiego filmu. A teraz kolejny spin-off, który też nie jest potwierdzony, nic o nim nie wiemy, a mógłby powstać, czyli o Kocie w butach trzy. Raczej ja nie myślę, że to byłoby tak szybka premiera, bo nawet nikt o tym nie potwierdził, nikt nie powiedział nic, nie było żadnej rozmowy. Jedyne co powiedział, była jedna rozmowa, zadane zostało to pytanie, nie planują na razie stworzenia. Te zdjęcie jest zrobione przez fana, się nazywa Plus czy Kot w butach Black Bear Cruise. W nim jest osioł. Się ten zwiastun da się obejrzeć. To tam jest zlepianka różnych filmów, różnych takich shortsów i wielu innych rzeczy. Dobra. Więc na serio już przejdziemy do następnej, następ, do następnej, do czego następnego? No jakby to nazwać? Do następnej konkurencji w warstwie trzeciej. Powiem coś, to nie jest gra całkowicie związana ze Shrekiem. Jest to gra, w której na przykład jest Kung Fu Panda, Trolle, Madagaskar i inne rzeczy. Wystąpi ona jeszcze w tym roku. Będzie to taki, taka ściganka DreamWorks. Taka jakby, jakie mamy na przykład Nickelodeon. Taka jest, jak to się nazywa Nickelodeon. Nie przypomnę sobie. Nie, Nickelodeon Kart Racer. To będzie DreamWorks Kart Racer. Jeszcze to zostanie opublikowane w tym roku podobno. Tak wygląda okładka. DreamWorks, Dreamworks, DreamWorks All Stars Kart Racing. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przechodzimy do następnej konkurencji w warstwie trzeciej. Co dalej? To było głupie trochę. A chodziło tutaj w tym, co dalej. Chodziło o co, co dalej z serią. Myślę, że seria będzie dalej kontynuowana, będzie wszystko dobrze. Nie, nie myślę, żeby seria miała się dokończyć, bo odzyska ogromny sukces. Na przykład Nowy Kot w butach, który był robiony przez dziesięć, ponad dziesięć lat. Jest dobry. Shrek jeden jest dobry, Shrek drugi jest jeszcze lepszy, Shrek trzeci taki średniak i Shrek Forever dobry jest według mnie.
Nie będę tutaj już mówił, ten kot w butach pierwszy, oj, taki średniaczek taki. Przygody kota w butach też mogą być, lecz o, przechodzimy do warstwy czwartej, bo tutaj już nic w tej warstwie nie ma. Wejdźcie sobie czwartą warstwę. Warstwę. Może, może ja to przeczytam tym razem. Szklanki z McDonalda. Serialowa wersja kota w butach chodziło oczywiście. Jedzenie z McDonalda, figurki z Burger Kinga, lalka Barbie, Shrek Kebab. To nie jest błąd, tak jak to powiedział, e, tak jak to już powiedziała jedna osoba, od której no, inspirację wziąłem, Nike i serial dwa tysiące piętnaście. Najpierw o takiej, o takiej szklance ze Shreka trzeciego. Nie mówię jeszcze o tej szklankach z drugiej części filmu, bo z nimi jest trochę afera, raczej ktoś o tym usłyszał. To są wszystkie ze Shreka trzeciego. To szklanki z Shreka Forever, śnięte ze Shreka trzeciego filmu. Nie udało mi się znaleźć ich z, ze Shrekiem, tych, się tych szklanek za długo szukałem. Ich daje się. Możecie sobie przeczytać tutaj całą aferę ze Shreka Forever i dokładnie kota w butach. Ja wam to wszystko będę e, tak przywijał. Wy możecie to przeczytać, zatrzymać w każdej chwili. Tutaj możecie sobie zatrzymać. Tutaj. No i to tyle w tym temacie. Możemy przejść do następnej konkurencji w warstwie czwartej. Wersja kota w butach. E, przygody kota w butach, tak na serialu po angielsku Adventures in the Puss in Boots. Są dostępne na Netflixie wszystkie sześć sezonów. Ten serial jest trochę straszny pod względem postaci, na przykład ta kotka może. Kiedy ja to oglądałem, to się kiedyś bałem. Można było obejrzeć tutaj, nawet jak piszę, Teletoons Plus lub na, na w Polsacie, w czwórce. No i jeszcze można było obejrzeć to na Netflixie. Ten serial, ten serial o, jest dosyć spoko, nie jest zły. Powiem tyle, że że jest spoko, ale niektóre odcinki były takie sobie. Znaczy, czasami nawet się chciało to wyłączyć. Przechodzimy do następnej konkurencji w warstwie czwartej. Nie, niekoniecznie chodziło o jedzenie z McDonalda, chodziło o jedną kanapkę, frytki, które są klasyczną rzeczą z McDonalda, napój, taki, to jest taki, taki sobie zestaw szrekowy z McDonalda. Ten film będzie chyba ogólnie rekordem, bo już prawie dwadzieścia minut dobija. Moje filmy tyle nie trwają, moje filmy są w granicach, no dobra, najdłuższy miał piętnaście, a moje filmy są w granicach od pięciu do piętnastu minut, a teraz ten już ma dziewiętnaście ponad. W pierwszej części Shreka udało mi się znaleźć tylko to jako figurka z Burger Kinga, czy Lorda Farquaada, no i takie lustro, które było w filmie. Mm, pewnie każdy kojarzy lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie. To właśnie to było tak w klasycznym. Bo to nie jest wymysł Shreka, nie, nie, to nie jest. To są wszystko tak na serio praktycznie postacie z, zrżnięte z Disneya postacie. A tutaj mamy Shrek dwa z Burger Kinga. Czyli to mamy to trochę takie śmieszne, no bo Shrek jeden był w Burger Kingu, Shrek drugi był w Burger Kingu, Shrek trzeci był w Macu, no i Shrek czwarty był w Macu. No i są, te, są takie figureczki. Dobrze, no i mamy dwadzieścia minut. Przechodzimy do następnej konkurencji w warstwie czwartej. Ja tego już nie powtarzam. Z tą warstwą czwartą, tą konkurencją. Mi napisałem lalkę Shreka, nie mówiła mi o tej lalce ze Shreka drugiego, w którym po prostu mamy lalkę w ubrankach ze Shreka. No i chyba to jest, nie wiem, ale chyba, jak to się mówi, nie ma, to jest bryloczek, o, bryloczek. Eee, poczekajcie. Mi o takim unikacie Barbie, w którym jest tutaj na przykład to Fiona, czy cała zielona postać. No i tutaj mają sukienkę, którą Fiona nosiła przed zamianą. No i te włosy oznaczają chyba starą Fionę, która miała takie, miała takie włosy. Ogólnie taka jeszcze przed zamianą w ogra na stałe, bo oczywiście się zamieniała w ogra, ale tylko w nocy. To, to, to można było kupić na Allegro za czterdzieści złotych. Ja wam nawet pokażę cenę takiej laleczki. Wejdę w tę stronę. Lalkę można było kupić. Teraz już jej nie kupimy. Ale coś takiego na serio wam pokażę, że tamta lalkę myślałem, przez pokazałem, pokazanie myślałem, że to taka lalka, na którą nakładamy to.
No, w sumie nie wiem, to, czy to ma być zwykła Fiona, później to jest, że taka zamieniona, no to nie przypomina Fiony. Shrek Kebab. Nie, to nie był błąd. Mówić, że to Shrek Kebab. Ale serio to się nazywało Shrek, a nie Shrek Kebab. To jest na przykład zdjęcie z tej restauracji, która została niestety zamknięta z powodu, nie wiadomo z jakiego powodu, ale najprawdopodobniej za to, co została zamknięta pizzeria, mm, czyli że kopiowanie postaci się prawa do postaci nie było. DreamWorks to zobaczył, no i zostało to zamknięte, ten Shrek Kebab. Lokal wyglądał tak. Wiem, że to trochę rozmazane i tego nie widać za bardzo, ale na przykład mogę na takim zdjęciu pokazać. Chodziło mi o takie Nike, proszę zobaczyć. One mają kolor na tej S C mają kolor zielony, no i tutaj skóra taka, czyli że Shrek. Dobrze, przechodzimy do następnego. I tak, ja kończę to na warstwie czwartej. Zrobimy może drugą część. Serial niemożliwy do obejrzenia w Polsce. Swamp Talk, czy tak dłuższa taka mm, nazwa to Shrek, Swamp Talk and the Donkey. Po polsku by to brzmiało normalnie. Yy, chyba, czekajcie. Swamp to jest bagno, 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 ta, a talk to, nie chcę się ośmieszyć, nie umiem angielskiego. Rozmowa na bagnach? Nie wiem. Coś takiego mogłoby to być. Serial można, można oglądać na Peacocku, który też nie jest dostępny w Polsce, ale może kiedyś Paramount, jeśli nie Paramount, tylko na Sky Showtime by zrobili dubbing, zlecili, zleci, no na pewno może bym obejrzał, na pewno. Ta animacja miała dwa sezony i tak. Aha, zbierało się dwadzieścia cztery minuty, ja to kończę, zrobię może drugi taki materiał. Dobra, do następnego materiału. Może teraz będzie jakiś film Disneya czy coś. Dobra, nara.